Hejka, moi drodzy, wracam w tym odcinku na kanał i dzisiaj, no wiem, to wasza Zuzka, czyli ja. No wiem, długo mnie nie było chyba, no, ale nie miałam pomysłu na żaden film, no naprawdę. No i nie miałam czasu na nagrywanie, ale mam nadzieję, że wam się spodoba. I teraz jest to taki specjał, no bo nagrywam już bardzo dużo filmów. Tylko w tym roku, dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Tylko rok nagrywałam filmy. A teraz ben, a teraz już dwa lata prawie. No w, sam, w sumie minął rok. I teraz jest dwa tysiące dwudziesty drugi. Po raz pierwszy nagrywam filmik w in, innego roku. I mam nadzieję, i te, teraz wysyłam pozdrowie, pozdrowienia z okazji Nowego Roku. Dzisiaj pozdrawiam Grace za komentarz, za komentarz, bo na tamtym kanale nagrywałam te, te, trailer o szkole i dodał mi taki komentarz super. I już nie pamiętam, jak się tamten drugi nazywał kanał, ale dał mi taki komentarz cześć, kiedy nagrałam moje świnki morskie, jakby taki na TikToka. I mam nadzieję, że... I też wam bardzo dziękuję. Jest mi bardzo, bardzo miło. Pozdrawiam też moją całą rodzinę, moją siostrę Martynę i oczywiście jeszcze drugą siostrę, Natalię, bo mam dwie siostry. I... O, no i nie wiem, co już dalej powiedzieć. I mam nadzieję, że znowu będę nagrywać dalej filmy. Dobra. Więc życzę Zuzka L P S T V. Po raz pierwszy nagrywam filmy w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Bo jest dopiero pierwszego stycznia, nowy rok. Dobra, nieważne, no to pa, bo już nie wiem, co dalej powiedzieć. A jeszcze jedno, coś o Loganie. Informacja. Logan, tak naprawdę tamta nowa siostra Logana nie była jego siostrą, tylko taką jedną kuzynką. I oczywiście przyjaciółką Roxy. I ona miała niedługo wyjechać też do domu właśnie. Bo ona przyjechała do nich, mówię, nie miałam fajnych takich dobrych pomysłów, żeby Lola była siostrą Logana. Chciałabym, żeby Logan miał jedną siostrę, tak by było lepiej. Dobra, to pa.